Czy jestem dupkiem za to, że nawrzeszczałem na starszego mężczyznę po tym, jak odciągnął moją rękę od mojego dwuletniego dziecka? Byliśmy na lekcji ratunkowego pływania dla naszego dwuletniego dziecka. Jest małym ryzykantem i wskakuje do wody bez zastanowienia, więc musimy go nauczyć pływać. To są trudne lekcje, bo dziecko uczy się samodzielnie pływać i utrzymywać na wodzie. Często jest przy tym sporo płaczu. Na koniec lekcji podchodzimy do brzegu basenu, gdzie dzieci kładą się na ręczniku, żeby trochę się uspokoić i wypluć ewentualną wodę, którą mogłyby połknąć. Strefa, w której odbywają się te indywidualne zajęcia, jest wydzielona linkami torowymi i przeznaczona tylko dla tych lekcji. Dziś na koniec lekcji instruktorka poprosiła nas, mnie i moją partnerkę, żebyśmy podeszli do drabinki, przy której nasze dziecko wychodzi z basenu. Rozkładamy ręcznik, chcemy pomóc naszemu dziecku wyjść, a tu nagle około 70-letni mężczyzna zaczyna się przepychać obok nas, mówiąc przepraszam i próbuje wejść na drabinkę, z której właśnie korzysta nasze dziecko. Zachowuje się dość agresywnie, przepycha się i przeszkadza nam, gdy próbujemy dostać się do dziecka. Dziecko, jak to po tych lekcjach, jest rozemocjonowane i płacze, powoli wychodzi z basenu. Ten starszy pan nadal się przepycha, powtarzając przepraszam coraz bardziej natarczywie i próbuje przycisnąć się obok naszego dziecka, żeby wejść po drabince. W tym momencie trzymam dziecko za ramię, żeby mu pomóc wyjść i przejść na ręcznik. Stoimy na brzegu, dziecko już na szczycie drabinki. I ten facet łapie mnie za rękę, odciąga ją od mojego dziecka, odpychając przy okazji lekko samo dziecko. I znowu przepraszam. Wtedy spojrzałem na niego i powiedziałem, możesz poczekać sekundę albo cię wepchnę do basenu. Na co on, hej, hej, grzecznie zapytałem, a ja, dotknąłeś mojej ręki, odciągnąłeś mnie od mojego dziecka, nigdy więcej tego nie rób. W tym momencie moja żona zabrała mnie stamtąd. Wiem, że mogłem to rozegrać spokojniej, ale gotowało się we mnie. Czy przesadziłem, czy moja reakcja była uzasadniona?
Moim zdaniem zachowałeś się właściwie i na miejscu. Pokazałeś granicę temu starszemu człowiekowi, który najwidoczniej czuł się bardzo uprzywilejowany. Trochę.
Ale kurwa, no zrzucić trzylatka, czy tam dwulatka z drabinki?
I po prostu idzie. Tak wiesz, ja już to widzę i to dziecko tam leci, nie?
Przecież ja bym chyba na policję zadzwoniła.
Pora na was, na wasze opinie, na wasze komentarze, co wy byście zrobili.